Siemaneczko ludziska, z tej strony Bessie. No i dziś kontynuujemy grę w Gothica. W ostatnim odcinku szukaliśmy pieniędzy, żeby kupić sobie lepszy pancerz. No ale niestety nie uzbieraliśmy dość pieniędzy. Nie chcę się rozmawiać z Mordrakiem, dlatego ominiemy go. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. <laughs> Kiedyś to były jaja z tej gry. Każdy ma teraz back. No goddammit, what the? Widzieliście to? Po prostu freestyle. Freestyle ścierwat. Zbieramy wszystko, wszystko się przyda, wszystko będzie, wszystko je. Wszystko. Wszystko będzie, wszystko jest. O, o. Chyba widział nas ten jaszczur. Czy mi się zdawało, czy... Chyba nas widział nas, bo się zwrócił w naszą stronę. Ale teraz my go z łatwością. Chodź tu, frajerze. Chodź tu, frajerze. I 80 doświadczenia plus. Dla nas to nie jest zbyt dużo, ale zawsze coś. Wierzycie, jak to ten czas szybko leci? Niedawno zaczynaliśmy tą serię. A teraz już jest drugi rozdział. To jest po prostu czas płynie nieumieściernie. Nieumieściernie? O, no, o, już myślałem, że mi się zlaguje. Nie, czas płynie nieubłagalnie. Kurczę!
Widzicie? Ten ich refleks jest nieubłagalny. Dlaczego oni mają taki refleks szachisty? <laughs> Refleks szachisty. A, kurczę. Zbieramy wszystko, wszystko. Wszystko będzie, przyda się, wszystko będzie ok. Wszystko się przyda, wszystko. Wszystko będzie, wszystko. Po prostu. Jak wam mówiłem w poprzednim odcinku, te potwory wszystkie się tu muszą pojawić, ponieważ przechodziłem tak grę na oklep, tak musiałem już odnieść się aż do kodów, żeby wyszło szybciej, ale szłem zgodnie z zasadami, no i przeszłem w kilka minut. No i niedługo oczekujcie odcinka plus z Gothica, w którym zaprezentuję wam pewną rzecz. Pewną rzecz, ale nie będę mówił jaką. Więc oczekujcie. Odwiedzajcie cały czas mój kanał, żebyście byli na bieżąco. Ja mówię wam, zbieram ja wszystko. Żebym miał kasę na zbroję później. Jak uzbieramy kasę, to będzie ok. Ciekawe, czy raz zaczęłem przy bramie, skąd ty jesteś, kto ty jesteś, bo tutaj nawet nie byłem.
Witaj, nie stąpasz. Co cię? Jest, zatem wejdź, tylko staraj się przez...
Musisz uważać na to, co mówisz.
Musiałbyś lepszy ryc, oczywiście.
No nie ma nic za darmo, nie? <laughs> Tylko on 50 berek ludzi. Co to jest?
Nie zawsze to samo.
Nasze bractwo.
Jakiego wydarzenia planujecie
Guru próbują skontaktować się ze śniącym, ale potrzebują czegoś.
I co dalej? Czemu miałbym być?
Porozmawiaj koniecznie z Jaśnioś.
Gdzie mogę go znaleźć?
Idź do świątyni.
Kim?
Na...
Dobrze.
Niech
Widzicie? No i jesteśmy w drugim rozdziale. Bez i <laughs> Bez z Gothica wypłyj, bo nie jesteś jednym Bezim.
Musi być jednak ziarno.
Bo drugi siedzi i kieruje tobą.
Myślałem, że przełom.
Bezi, Plagomos. Zaraz mnie zaczepią.
Stój!
Przysyła mnie... Znam Lestera.
Co rządzi? Barion. <laughs> A najlepsza jest reakcja kobiet, jeżeli próbujemy z nimi rozmawiać. Pewnie wiecie jaka. Ale zaprezentuję wam na wszelki wypadek dla tych, którzy nie wiedzą.
Odejdź. Nie wolno ci ze mną rozmawiać.
Witaj.
A.
To niemożliwe.
Ale myślałem. A.
Słyszałem, że...
Zgadza się. Miał go do... Mógł.
Dlaczego?
Ten ma to jeden.
To musi...
Zes.
Zespół Downa.
Gdzie powinienem zacząć poszukiwania?
Po wyjściu.
Już będę wam pomijał, bo wiecie i tak, i tak o co chodzi.
Weź.
To co? Taki krótki odcinek. W oczekiwaniu na następny rozdział, który otrzymaliśmy. Oczekujcie następnych odcinków z Gothica. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie filmiki. No i co? Nie zapomnijcie zostawić lajka pod tym filmem, żeby się i czekajcie na więcej Gothików. Cześć!